Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty absolutna rewelacja za złotówkę.
Ale to jest marzenie mojej żony.
Ani jednego wolnego.
A ja tak na to oszczędzałem.
No, jest jeden taki apartament.
I alpaki.
Nie mamy alpaków. Alpak znaczy.
I jeszcze...
Patrz, Janku, jak niewiele człowiekowi do szczęścia potrzeba.
Oszczędzajmy na białą godzinę, czyli na to, co chcemy, żeby się wydarzyło. Teraz do 5% na koncie oszczędnościowym. ING, twój asystent w oszczędzaniu.
Czy wiesz, co jest przyczyną zatkanego nosa? Stan zapalny. Nasivin Vicks Classic nie tylko szybko odtyka nos, ale także działa przeciwzapalnie, przyspieszając leczenie kataru. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nasivin Vicks Classic. Szybka ulga i efekt przeciwzapalny. Sprawdź też Nasivin Vicks z naturalnym aloesem o zapachu eukaliptusa.
Jest wiele produktów, które wspierają zdrowie jelit, ale Ibesan Maślan Max jest wyjątkowy. Dlaczego? Bo zawiera najwyższą dawkę maślanu sodu w tabletce o spowolnionym uwalnianiu. Dzięki temu najwięcej substancji trafia do jelit, tam gdzie jest najbardziej potrzebna. Ibesan Maślan Max regeneruje jelita, wspiera i odżywia mikrobiotę. Polecam w bólach brzucha, IBS czy innych problemach jelitowych. Moi pacjenci czują różnicę. Ibesan Maślan Max. Twoje jelita będą Ci wdzięczne.
To nie jest tylko ból głowy. To nie jest tylko przeziębienie. Czasami, aby poczuć ulgę, trzeba zajrzeć głębiej. Respero Myrtol działa od środka, łagodząc objawy zapalenia zatok. Respero Myrtol zawiera kompozycję 4 olejków eterycznych. Zmniejsza stan zapalny, rozrzedza wydzielinę i ułatwia oczyszczanie zatok. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Respero Myrtol. Walcz z zapaleniem zatok. Od środka.
To nie magia, to lek Magne B6 Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W PKO Banku Polskim sprawdzamy, czego przedsiębiorcy chcą od banku.
Sobie pan świeci czy mnie? <laughs> No panu. Bo pracuje pan dla kogoś, a przecież mógłby pan założyć własny warsztat. A da się tak odpalić z miejsca? A da się. A co z kontem firmowym? Da się mieć bank cały czas pod ręką? No da się. A co mnie jeszcze powstrzymuje?
Rozkręcasz własną firmę? W PKO Banku Polskim otworzysz konto firmowe od ręki, online lub w oddziale i nie płacisz za prowadzenie konta przez pierwsze 2 lata. PKO, Twój bank polski.
Zimno. Zimno.
Ciepło. Cieplej. Jeszcze cieplej. Jeszcze cieplej. Najcieplej. Burger Drwala rozgrzewa zimą.
Męczy cię suchy kaszel i do tego podrażnione gardło? Podwójny problem wymaga podwójnego działania. Nowe leki Strepsils Natur to podwójne działanie na kaszel i podrażnione gardło. Ochronna warstwa uwalnia od kaszlu i koi gardło. Pożegnaj podwójny problem dzięki Strepsils. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nowość. Leki Strepsils Natur.
Wiesz, czemu nazywamy się szczoteczkami do zębów?
Bo myjemy zęby, a nie całą jamę ustną.
Od tego jest płyn Listerine, który zapewnia 5 razy większą redukcję płytki bakteryjnej z olejkami eterycznymi. Listerine dla zdrowia całej jamy ustnej.
Wiedziałem, że pobyt w szpitalu i operacja to nie bajka, ale nie wiedziałem, że NutriDrink Protein może być dla mnie.
To największa ilość białka, witaminy i minerały w najmniejszej objętości. Odżywia, przez co wzmacnia przed, w trakcie i po szpitalu. Numer 1 w rekomendacji lekarzy.
A teraz poczęstuj się gumą. Daj się ponieść z Airwaves.
W Niemczech należy przestrzegać bardzo surowych przepisów. Sałatkę ziemniaczaną mieszamy zawsze w W prawo.
lewo, nie?
To ja powiem prosto.
Pytałem.
Otwórz konto, kup ubezpieczenie auta w banku Credit Agricole, a zwrócimy Ci nawet 1000 zł za OC. A do tego zyskasz darmowy asystans w Europie.
Żeby nie było jaj.
Bank Credit Agricole.
Nowy sezon Awantury o kasę czeka.
Poważnie?
Tak jest! Przybywajcie na castingi całymi rodzinami.
Nasza drużyna to pędzące żółwie.
Panie z panami, dziewczyny z chłopakami, dziadkowie z wnukami, przyjaciółki z podstawówki, koledzy z zabiórka, kumple z siłki, ziomki z podwórka.
49 300 zł w puli.
Gruba kasa i wspaniałe nagrody czekają na wygranych.
Po co ty bierzesz tyle tabletek?
No co, witamina C, witamina D i cynk. Wiesz, postanowiłem wzmocnić odporność. Teraz to bardzo ważne, prawda?
Kochanie, ale przecież kupiłam Ascorvitę Max.
Ascorvita Max?
No tak. Po co kupować trzy preparaty, skoro można jeden? Ale za to jaki?
Suplement diety Ascorvita Max zawiera aż 1000 mg witaminy C oraz wysoką ilość witaminy D i cynku, bo o odporność trzeba dbać kompleksowo.
Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Zimno. Zimno. Zimniej. Ciepło. Cieplej. Jeszcze cieplej. Jeszcze cieplej. Najcieplej. Burger Drwala rozgrzewa zimą.
Postanowiłem, że zapisuję się na siłownię.
A mama postanowiła, że będzie więcej czasu spędzać z nami.
A mamusia dotrzymuje postanowień noworocznych tak jak ja?
A my w Polsat Box postanowiliśmy mieć super oferty i słowa dotrzymujemy.
480 zł za noc.
Jak to? Ja zapłaciłem 820 zł.
Trivago.
Ja korzystam z ofert programu lojalnościowego.
Te ceny są na Trivago.
Ja zawsze rezerwuję bezpośrednio w hotelu.
Te ceny też tam są.
Trivago porównuje ceny hoteli z ponad 100 stron. Można zaoszczędzić nawet do 40%.
Myślałam, że dobra cena jest na mojej ulubionej stronie.
Czy naprawdę muszę się powtarzać?
Hotel? Trivago.
Co dzieje się teraz i co naprawdę ma znaczenie? Co świat mówi głośno, a co przemilcza? W Interii patrzymy głębiej, w stronę przyczyn, skutków i znaczeń. Z pomocą publicystów, ekspertów i korespondentów. Podcasty topowych dziennikarzy, weekendowe reportaże, artykuły z prasy światowej. Dziennikarstwo autorskie i odpowiedzialne. Prawda bez uproszczeń, treści bez opłat. Interia. Wszystko, co ważne. Teraz.
Wow.
Tak.
To wszystko zrobiliśmy w zeszłym roku?
Ten tort jest większy od niego.
Tak.
Tak łatwo zapomnieć o wielu chwilach.
To prawda. To był świetny czas.
A to my.
I nasz rok. Moja CEWE Fotoksiążka.
Nieprzyjemne zapachy. Automatyczny odświeżacz powietrza 24/7 Active Fresh dzięki dwa razy większej zawartości olejków eterycznych zapewnia wspaniały zapach i świeżość aż do 70 dni. Wdech, wydech. Airwick.
Masz poczucie, że niektóre zapachy szybko znikają? Nowa linia zapachów elektrycznych odświeżaczy Airwick dzięki dwa razy większej zawartości olejków eterycznych zapewnia wspaniały zapach aż do 120 dni. Wdech, wydech. Airwick.
Wake up, go just in time. Hurry up and smile, but
Gdy czytasz jej w myślach.
maybe I want to feel alive.
Gdy rozumiecie się bez słów.
'Cause I like it, a sweet day. Yes, I like it.
Gdy łączy was więcej niż myślisz. Razem fajniej. Słodka chwila od doktora Oetkera.
Milka. Delikatność smakuje lepiej po sąsiedzku.
Największa zadyma w Polsce. W lewym narożniku papieros, podstępny i uzależniający. A w prawym narożniku pogromca nikotynowego nałogu. Jeden przeciwko wszystkim. Niepokonany Recigar! Recigar? Nie mamy szans!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Teraz nowość. Pierwszy i jedyny Recigar Active w sprayu.
Wejdź na Adamed Expert.
Festiwal pizzy w Pizza Hut już trwa. Jesz i pijesz ile chcesz. Próbuj nowych smaków. Siadaj z nami w Pizza Hut.
W Niemczech należy przestrzegać bardzo surowych przepisów. Sałatkę ziemniaczaną mieszamy zawsze w Prawo.
Lewo, nie?
To ja powiem prosto.
Pytałem.
Otwórz konto, kup ubezpieczenie auta w banku Credit Agricole, a zwrócimy Ci nawet 1000 zł za OC. A do tego zyskasz darmowy asystans w Europie.
Żeby nie było jaj.
Bank Credit Agricole.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty absolutna rewelacja za złotówkę.